Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom i dziś pokażę Wam Smart Filtr do wody. Nie ma Wi-Fi, ale ma kilka opcji, których wcześniej w tego typu urządzeniach nie widziałem. Jest to pierwsze tego typu urządzenie w moim domu. Normalnie używamy do kranówki, do filtrowania kranówki po prostu zwykłego takiego filtra Dafi. Oczywiście to jest ten niemarkowy u nas, ze względu na to, że nie lubimy przepłacać, a wiemy, że ludzie mówią, że to jest tak naprawdę to samo. W związku z tym, skoro używamy czegoś tańszego, postanowiłem zobaczyć, jak wygląda takie droższe, bardziej profesjonalne urządzenie. Tutaj mamy 6 w jednym filtrów. W instrukcji nic nie znalazłem, na opakowaniu nic nie znalazłem, ale na stronie mają to po angielsku opisane i mamy tak. Opisane, że jedna to jest jakaś specjalna substancja oparta na kotonie, czyli po prostu jakiś filtr. Potem mamy inhibitor scale layer, potem mamy carbon fiber layer, czyli po prostu węglowy filtr. Potem znowu mamy ten PP cotton. No i potem mamy 0.001 RO membran, czyli membrana, która bardzo mało przepuszcza czegokolwiek. I to jest ten filtr 6 w jednym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja wyliczyłem 5 w jednym. A my mamy filtr 6 w jednym, jak widzieliście na opakowaniu. W związku z tym ja nie jestem w stanie stwierdzić, co tam dokładnie jest, więc skupię się nie na samym filtrze, którego ja do końca nie rozumiem, ponieważ bardzo często jest tak, że filtry, o których piszemy, mówimy, ja czytam dużo o tym, okazują się, że wcale takie dobre nie powinny być, ze względu na to, że wszystko wyjawiają z wody i ta woda jest po prostu bez sensu, bo ta woda żadnych wartości dla nas nie ma. Więc warto się zastanowić, co dla nas jest tutaj bardziej istotnego. Ten filtr na pewno będzie czyścił wodę z takiego większego syfu i to chyba jest najbardziej istotna dla Was informacja, jeżeli chodzi o tego typu urządzenie. Więc skoro mamy wyjaśnioną sytuację z filtrami, to czas przejść do tego, jak to w ogóle urządzenie działa i dlaczego nazywam je, że to jest urządzenie smart. Po pierwsze, dlatego, że tutaj ma taki malutki wyświetlacz i to nie jest tylko i wyłącznie filtr wody, ale również jest to urządzenie, które natychmiast nam zagotuje wodę do maksymalnie 95 stopni, czyli prawie temperatury wrzenia. Ze względu na konstrukcję tego urządzenia po prostu nie może być temperatura wrzenia, bo by ta woda po prostu się przez te dysze nie dostała, ponieważ to nie działa tak jak ekspres do kawy, tylko po prostu bardzo mocno podgrzewa. I sprawdziliśmy w szklance po dostaniu się wody do szklanki, czyli po ochłodzeniu tej wody już przez tą szklankę i tak dalej, mieliśmy prawie 80 stopni w samej gorącej wody, która nam tutaj parowała, więc jest wystarczająca do tego, żeby na przykład sobie zaparzyć herbatę. Więc jeżeli tego typu urządzenie chcemy, które będzie miało i taki czajnik, to bardzo fajnie ono działa. I co najfajniejsze, bardzo szybko nam tą wodę nagrzało, ale znowu przez pierwsze 2-3 sekundy woda leci zimna i dopiero po chwili woda jest wrząca. W związku z tym uważam, że to jest warte to dopracowania przez producenta. Czemu testuję to urządzenie? Ze względu na to, że zgłosił się do mnie producent i powiedział, żebym po prostu zobaczył sobie, jak to działa. No i postanowiłem sobie to sprawdzić. No i powiem Wam szczerze, że poza początkową frustracją, jak to konfigurowałem, bo żeby to wziąć i przefiltrować za pierwszym razem, to potrzebujemy 2 razy 1,5 litra. Ja akurat miałem litrowy dzbaneczek, w związku z tym nie zwróciłem uwagi i mi to przelało i mi się tutaj rozlało prawie pół litra. W związku z tym pamiętajcie o tym, że jak tego typu urządzenia sprawdzacie i przepuszczacie te pierwsze filtry, to dokładnie przeczytajcie pojemności, bo się możecie załatwić tak jak ja. Ale wracając do samego urządzenia, zobaczcie, jak fajnie tutaj wymyślili sobie, jeżeli chodzi o zbiornik na wodę. A oczywiście wodę musimy do niego dostarczyć właśnie przez ten tutaj zbiornik z tyłu. Nalewamy sobie tą wodę i też w każdej chwili możemy sobie tą wodę dolać. Możemy sobie to wziąć w rękę, podejść do kranu i nalać, albo sobie przelać do dzbanka i przelać do tego urządzenia, żeby tego całego nie nosić. A teraz przenosimy się na budowę, żeby zobaczyć, jak wygląda taki filtr, ale profesjonalny, który nakładamy na całość naszej instalacji wodnej. Czyli mając mieszkanie, gdzie mamy miejsce na to, albo mając dom, gdzie na pewno na to znajdziecie miejsce, możemy sobie takie urządzenie zamontować bezpośrednio na linii naszej zimnej wody. I dzięki temu zaraz za licznikiem będziemy mieli możliwość podłączenia nie tylko tego urządzenia na tylko wodę do kranu, ale na całość instalacji. To zagwarantuje, że Wasze sprzęty naprawdę wytrzymają bardzo, bardzo długo. Ja standardowo mam w mieszkaniu sznurkowe filtry, a tutaj będziemy mieli coś bardziej profesjonalnego. Zobaczcie, tutaj jeszcze mamy pompę ciepła, która jest właśnie zamontowana. Tutaj mamy jeszcze niezamontowany licznik, który będzie zaraz tutaj zamontowany. Tutaj mamy wejście do wody, czyli stąd będzie podłączenie do tego i tutaj będzie leciało. Ale zanim zrobimy to podłączenie, a tam jeszcze mamy na ogród wyjście, to będzie drugi podlicznik. Ale w każdym razie, zanim to zrobimy, to zobaczcie, tutaj mamy takie coś. Zaraz Wam pokażę. O! To jest to właśnie. Waterdrop. To urządzonko. I teraz to. O, tutaj sobie możecie zobaczyć. Podwójny filtr. I teraz to jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, to jest moja ręka i to wygląda w ten sposób. I teraz to urządzenie sobie zamontujemy tutaj przed wejściem, żebyśmy mogli mieć całość. Tutaj zobaczycie, że jest narysowane in A tutaj mamy out. No i teraz z tamtej strony będzie woda wpadała i wychodziła tą stroną. Jeżeli potrzebujemy to odwrócić, czyli po prostu zamontować to w ten sposób, no to nie ma najmniejszego problemu, tylko będziemy musieli to wszystko tutaj po prostu przekręcić na drugą stronę, żebym ja miał w tą stronę, a to zaczepimy tutaj na to. No i czas na podsumowanie. Według producenta ten filtr starczy nam na rok, więc to nie jest jakiś duży wydatek, około 250 zł. Oczywiście jest tutaj specjalny czujnik, który po prostu sprawdza, jak długo ten filtr działa i przypomni nam o tym, że ta zmiana ma nastąpić. Ale czy on działa na ilości przefiltrowanej wody, czy na czasie? Też tej informacji nie do końca znalazłem. Ale poza tym jest to urządzenie, które bardzo szybko jest w stanie podgrzać wodę i to jest mega fajne, ze względu na to, że tym urządzeniem można sobie na przykład zastąpić czajnik. No i co najważniejsze, podoba mi się to, że to nie filtruje w czasie rzeczywistym tej wody, tylko zbiera sobie w tym zbiorniku i nam po prostu dostarcza tą wodę. W związku z tym mamy po prostu bardzo szybko nawet 1 litr wody i to jest po prostu uzupełnione co jakiś czas. Więc bardzo fajnie, że to w ten sposób jest urządzenie przemyślane. Na cenę i jak je kupić i ile ono kosztuje, oczywiście znajdziecie w linku w opisie tego filmu. No i co, jeżeli taki materiał Wam się podobał, pamiętajcie o subskrypcji, no i dajcie lajka, dając znać w ten sposób, że ten materiał jest ok. A jeżeli Wam się nie podobał, to jestem ciekaw Waszych komentarzy, na co powinienem był zwrócić uwagę, albo jakie są Wasze przemyślenia, jeżeli chodzi o tego typu urządzenia, właśnie takie, żeby sobie postawić i filtrować wodę i też mieć wyrządek. Dobra, to tyle z mojej strony. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!